Ja trenera przeprosiłem, powiedziałem, przepraszam trenerze, że tak to wyglądało. <laughs> On powiedział, daj spokój, Seba, było dobrze. Na opier... jeszcze przyjdzie czas. <laughs> Dzień dobry, witam wszystkich, nazywam się Sebastian Przybysz, dzisiaj jest gala KSW 69. Ja dzisiaj ważyłem 69 kg w tym pojedynku, nie wiem ile mój rywal ważył, pewnie trochę więcej. No ale udało się wygrać po bardzo emocjonującej walce, mam nadzieję, że się wszystkim podobała. A teraz zapraszam do pytań.
Wiesz co, kiedyś w Trójmieście Juras po walce Michała Materli powiedział, ale nam się mistrz trafił. Powtórzę te słowa, ale nam się mistrz trafił. Sebastian, nie da się nudzić na twoich walkach.
Cieszę się bardzo, że takie masz zdanie. Na pewno nie zakładałem, że to będzie aż taki pojedynek. Mówiąc szczerze, po pierwszych dwóch rundach czułem, że zaraz gdzieś w tej trzeciej uda mi się skończyć pojedynek i nagle boom było, wiesz, zbieranie kredek z ziemi, rozsypały się wszystkie z piórnika i musiałem je szybko pozbierać. No ale wydaje mi się, że nawet mimo wszystko udało mi się tą rundę potem ostatecznie wygrać, bo byłem resztę rundy z góry i ładowałem mocne gwoździe. Nie wiem, z czego głowę Magalinho, bo powiem szczerze, naprawdę <laughs> strasznie mnie bolą dłonie i całe ręce od bicia go po głowie. No ale przetrwał to wszystko, ja też przetrwałem, pokazaliśmy mocny charakter, on pokazał, że nie przyjechał tutaj po wypłatę. No, nawet patrząc po jego sylwetce widać, że był przygotowany do tego pojedynku, w sensie, że był w przygotowaniach jakichś do walki i to nie jest tak, że wziął sobie walkę z bomby bez formy, tylko miał jakąś formę zbudowaną. Nie wiem ile ważył, ale był naprawdę wielkim skurczybykiem.
Z czego on ma głowę, to jest jedno, ale ja się zastanawiam też, z czego ty masz, że tobie się udało przedostać wtedy i przetoczyć z tego prawie już zapiętego duszenia.
Serduszko. To jest moje serduszko. To jest... Nie wiem, czy wszyscy to mają, ale ja to mam. Ja się naprawdę nie poddaję. Ja nie wiem, ciężko mi to wszystko opisać, ale serio nie chcę tak gadać, bo wiem, że wiele osób może w to nie wierzyć, ale ja naprawdę jestem w stanie oddawać ręce, nogi, wszystko, kurwa, łamcie mnie i tak będę walczyć dalej. No, dopóki mam serducho, to jestem w tym pojedynku.
Co powiedział trener Grzegorz Jakubowski po tym pojedynku? Co zapamiętałeś z tego, co powiedział?
Ja trenera przeprosiłem, powiedziałem, przepraszam trenerze, że tak to wyglądało. <laughs> On powiedział, daj spokój, Seba, było dobrze. Na opierdol jeszcze przyjdzie czas. <laughs> Także no, znaczy ja wiem, że będzie, no bo no, dałem się uspać. No, o tym gadaliśmy, że mam walczyć skoncentrowany, nie dać się uspać i te pierwsze dwie rundy naprawdę czułem, że prowadzę sobie tak jak chcę, a w tej trzeciej na chwilę jednak sobie zwolniłem, pomyślałem, a będzie dobrze i mnie uspał i trafił. No to
Ale słuchaj, ja myślę, że on nas wszystkich uśpił. A z Kacprem Formelą akurat siedziałem przy waszym narożniku. On ledwo zszedł po drugiej rundzie do narożnika i wszyscy myśleliśmy, że to za chwilę się zakończy. I chyba wszystkich nas po prostu uśpił, nie tylko ciebie.
Tak było. Tak było, to prawda.
Jeszcze jako trenerze mówimy, właśnie cały czas słyszałem z narożnika, mu płynęły słowa ręce wyżej, nie idź tak nonszalancko. Trochę chyba ich nie słuchałeś. To wynikało z tego, że z jakiejś, nie wiem, agresji, którą chciałeś wyładować, czy z czego?
Nie no, ja po prostu naprawdę, ja czułem, że jestem w stanie go skończyć tymi ciosami. No, ładowałem naprawdę mocne bomby. Nie wiem, jak to wyglądało z waszej perspektywy, ale ja patrząc po jego oczach, no nie wiem, z 5-6 razy na pewno wydawało mi się, że tańczył. Naprawdę, no wydawało mi się, że tańczył, już tyle razy trafiałem. Mówię, no zaraz wejdzie ten cios, którym go skończę. I już tak, może nie to, że się podpalałem, ale czułem, że zaraz znajdę to miejsce, że ten cios sobie ulokuję. No do tego trzeba czasami trochę takiego, wiesz, sprytu gdzieś tu sobie pokombinować, porobić miejsca i no jak widzicie, nie zawsze się to kończy tak, że nie dostaniesz ciosu przy tym. <laughs>
W końcówce jednej z rund biłeś z góry i też właśnie myślałem, że to będzie koniec i zatrzymałeś się, a później spojrzałeś na ręce.
Ja też.
Miałem wrażenie, że po prostu ciebie zaczęły boleć ręce od bicia w tę, nie wiem, głowę z granitu, bo chyba z tego była zbudowana.
Nie, no bo to prawda, że naprawdę bolą mnie straszliwie ręce <laughs> po biciu go. Jednak nie, no to po prostu słyszałem narożnik. No to było tam chyba ostatnie 10 sekund. Ja mówię, no, widziałem, że sędzia Łukasz Bosacki już stał nad nami i czekał na przerwanie, ale to nie było przerwanie pojedynku przez ciosy, tylko czekał, żeby przerwać rundę. Mówię, jaki jest sens ładować go jeszcze te 10 sekund i się męczyć, skoro i tak on tego nie przerwie, on jakoś tego mocno pewnie nie odczuje teraz, skoro ładuje go tak już 2 minuty. No to no co ja zwolniłem, ale no tak fakt, spojrzałem na te ręce, bo mnie bolały piekielnie.
Akcja finałowa. Myślę, że błędem jego było to, że skupił się na zablokowaniu smacznego tego trójkąta nogami i ty kapitalnie wykorzystałeś ten moment, żeby gdzieś opleść tę rękę na jego szyi. Chyba czułeś to, że gdzieś jego dłonie raczej skupiły się na twojej nodze.
No tutaj mogę tylko powiedzieć, że takie rzeczy to my ćwiczymy cały czas w klubie i jakbyście zobaczyli dzisiaj naszą rozgrzewkę, no to wszystko wyglądało w taki sposób. No rundę wcześniej też siedziałem u niego za plecami dłuższy czas i wtedy akurat nie siliłem się na poddanie, bardziej na tym, żeby gdzieś tam sobie pozycję jakąś wypracować, trochę go pomęczyć. Bo naprawdę ja czułem, że no nie wiem, no miałem tak, że czułem, że on się męczy i zaraz będzie naprawdę jemu ciężko. No i chyba gdzieś już w tej piątej rundzie był podłamany tak całkowicie, że był zmęczony tymi ciosami, był zmęczony tempem walki, no ale dalej próbował, no. Jednak po tym przewróceniu gdzieś skupił się na tych nogach, faktycznie już udało mi się złapać tak, że było na szyi. Usłyszałem na razie, który mówi, dobra, dawaj, teraz ciągniesz. No, jak trener krzyczy, no to robię.
Ja się zastanawiam jeszcze, czy poza tym momentem, kiedy doszło do tego knockdownu i kiedy był u ciebie za plecami, czułeś, że masz tą walkę pod kontrolą?
Prosta sprawa.
Do tego momentu?
No poza tym momentem.
Tak, tak, czułem, że tak jest. Naprawdę pierwsze dwie rundy to w ogóle czułem, że sobie prowadzę tak jak chcę. Tam jakieś pojedyncze ciosy gdzieś wchodziły, ale czułem, że sobie ładnie go wprowadzam w maliny, podpuszczam go pod wszystkie ciosy, jest fajnie, no ale potem dałem się naprawdę uspać i tak było. No, jak widać, nie jest to słaby rywal. No, kolejny Brazylijczyk, który przyjeżdża, okazuje się wielkim gościem z dużymi jajami. No tak, dobry gościu.
Ja wiesz co, byli tacy na Twitterze, którzy pisali, że wygląda na ogóra, no to teraz mają. Ja bym się wstydził teraz.
No ja wiem, bo muszę przyznać, że przed walką cały czas wszyscy mi gadali, a on jest słaby, a rozjedziesz go, spokojnie, pierwsza runda, pierwsza runda. Ja pierdolę, no ja nie jestem takim zawodnikiem, ja naprawdę do każdego mojego rywala podchodzę z wielkim szacunkiem. Ja wiem, że ten gość, który stoi naprzeciwko mnie w klatce, przeżył takie same piekło na treningach jak ja, żeby się tutaj znaleźć. Więc jak mam go nie szanować, jak mam nie uważać go za dobrego zawodnika, no. No wiesz, jeśli przeżył takie piekło, bo chce ze mną wygrać, a widać było, że chce ze mną wygrać, no to wiesz, no będę go szanować, będę szanować jego umiejętności i no nie będę go traktować jako ogóra. No i no, miałem już taką sytuację kiedyś, że też miałem okazję posparować z jednym gościem. Obecnie jest teraz w UFC, nie będę rzucać jego nazwiskiem, ale jest z mojej kategorii wagowej, naprawdę mocny gość. I też jak zerknąłem sobie kiedyś na jego rekord, mówię, kurde, z samymi pindelami się bije, nie? Co jest grane? Czemu z takimi słabymi uszami? Ale robiłem z nim sparingi i był przesilny, naprawdę straszliwie mocnym gościem, naprawdę strasznie mocnym gościem. I tak zrobiłem z nim, mówię, kurde, jego miejsce jest w UFC na 100%.
A czy nie miałeś zbyt dużo respektu do Werllesona? Bo nawet narożnik raz krzyknął, żeby za dużo tych piątek, żebyś aż tylu nie przybijał.
Nie, nie, jakby nie, nie, nie. No wiesz, jak on... Ja nie jestem złym <laughs> człowiekiem i jak gość wyciąga do mnie piątkę i widzę, że nie chce tego zrobić, żeby mnie od razu uderzyć, no to też zbiję mu tę piątkę, no bo widziałem, że tam były takie fragmenty, no nie wiem, kopnąłem go niechcący w krocze, no jak mam go przez to za coś takiego nie przeprosić na przykład, nie? Albo wiesz, zrobiliśmy taką wojnę, jak mam na sam koniec, wychodząc z tej piątej rundy, nie oddać mu szacunku za to wszystko, no wiesz, to ten gość wziął tę walkę tam, nie wiem, 14 dni przed pojedynkiem i kurde, no ma wielkie jaja, no.
Ostatnie pytanie, bo jesteś zmęczony. Czy zastanawiałeś się, na co wydałbyś pieniądze za bonus? Bo jak ten bonus nie wpadnie, to ja będę bardzo, bardzo rozczarowany. Walka wieczoru, jak nic.
Poddanie wieczoru chyba też.
No, tutaj jest jeszcze konkurencja, ale myślę, że w kategorii walka wieczoru to nie.
Wiesz co, nie wiem, może na wakacje z moją kobietą. <laughs> Zobaczymy. Przepraszam, mówię, że trochę mi krwi z nosa leci, ale nie przejmujcie się, takie dodatkowe efekty jest w filmu Quentina Tarantino. <laughs>
No jak wpadnie, to już gratulujemy tych wakacji, aby były fajne.
Dobrze, dziękuję bardzo. No co mogę powiedzieć na samo zakończenie? Cieszę się, że wygrałem. Nie będę jakoś mocno celebrować tego zwycięstwa, bo jakoś tak nie czuję takiej potrzeby dzisiaj. Natomiast chciałbym bardzo oddać szacunek mojemu rywalowi, jest twardym gościem. Cieszę się, że znowu mogłem pokazać wam wszystkim serducho i dlaczego to ja jestem teraz tym mistrzem. No i co, śledźcie moje poczynania, bo jeszcze nieraz namieszam.
Mi już głupio przeciągać ten wywiad, ale ja muszę jeszcze o to spytać, czy te zmiany rywala spowodowały to, że trochę jak pewnego dnia po tym, jak się dowiedzieliśmy, że Zoriko wypadł z tej walki, odpaliłeś live'a na Instagramie i patrząc na to w redakcji rozmawialiśmy, że wyglądałeś trochę na poirytowanego, złego na tą sytuację, trochę zdemotywowanego.
Walnij.
Czy to miało gdzieś wpływ na tą walkę?
Nie wiem, czy miało, ale była taka sytuacja, o której ty mówisz. Naprawdę byłem zły na te przygotowania. To nie były... Ciężko mi powiedzieć, że to były dobre przygotowania. Naprawdę, bo nie były dobre. Tu dużo się działo. Były te zmiany rywala jeszcze, u mnie też w przygotowaniach coś się troszeczkę sypało. No, byłem zły. Ucieszyłem się, że zmienił się rywal, no ale to jest też, wiesz, jedna wielka niewiadoma. No i jak widzicie, ta jedna wielka niewiadoma zamieniła się w walkę wieczoru. Także chyba ostatecznie można się nawet w jakiś sposób cieszyć z tego wszystkiego.
No to ja już nie przedłużam w takim razie, idź odpoczywaj. Sebastian Przybysz and Steel.
Dziękuję bardzo wszystkim and still.